Dzień dobry. Ostatnio w materiale Rządzi Tobą mózg czy serce opowiadałem Wam o tym, że jesteśmy gatunkiem emocjonalno-racjonalnym, o tym, że to emocje i uczucia grają pierwsze skrzypce. Dziś w związku z tym chcę opowiedzieć o inteligencji emocjonalnej. Wielu autorów sugeruje, że jest ona jednym z głównych filarów osiągania sukcesów w życiu i moim zdaniem to jest prawda, biorąc pod uwagę to, że to emocje podpowiadają, co jest dla nas tym sukcesem i dają napęd do działania. Ale zacznijmy od wyjaśnienia dwóch pojęć. Po pierwsze, inteligencja racjonalna to upraszczając umiejętność analizy stanu rzeczy, dostrzegania związków przyczynowo-skutkowych, wyciągania wniosków i rozwiązywania problemów. Inteligencja emocjonalna z kolei to jest umiejętność nazywania i regulowania emocji własnych i cudzych, a także wykorzystywania ich do kierowania myśleniem i działaniem. Osoby inteligentne emocjonalnie mają wyższe kompetencje społeczne, lepiej funkcjonują w związkach, lepiej radzą sobie z konfliktami i stresem, są lepszymi liderami, mają wyższe poczucie własnej wartości i odczuwają większy dobrostan psychiczny. Do tego inteligencja emocjonalna łączona jest też z większymi sukcesami na polu szkolnym i zawodowym. To z kolei łączone jest z większą motywacją. A to jest oczywiście tylko część wszystkiego. No dobrze, to teraz wiemy, że inteligencja emocjonalna się przydaje. Pytanie, czy jeśli aktualnie nie jest na piątkę z plusem, to czy można ją rozwijać? Tak. Jak to zrobić? Oto 6 podstawowych podpowiedzi. Rozwijaj świadomość emocji, czyli tego, co czujesz. Nazywaj to, co czujesz. Rób to dokładnie, czyli rozwijaj tak zwaną szczegółowość emocjonalną. Jest dobrze, jest kiepsko, to zdecydowanie za mało. Analizuj swoje emocje i rozmawiaj o nich. Ucz się akceptacji stanów emocjonalnych. No i na końcu, ale niezwykle ważne, dbaj o aktualne, bliskie relacje i nawiązuj nowe. To jest oczywiście tylko mała część wszystkich możliwości. Będę Wam regularnie nagrywał nowe filmy z podpowiedziami. Te treści to jest część jednego z moich szkoleń Emocjonalny Kompas. A jeśli to, co mówię, jest dla Ciebie ciekawe, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także do obserwacji moich profili na Instagramie, na Facebooku, na LinkedIn czy na TikToku, ponieważ tam pojawiają się dodatkowe treści. Dzięki za to spotkanie i do zobaczenia, amigos. Ciao! <laughs>